Rodzina można nazwać fundamentem życia każdej osoby, ale są tacy, którzy w poszukiwaniu swojej pasji i misji przekraczają jej tradycyjne granice. Przykładem może być historia Heleny Kowalskiej, która w roku tysiąc dziewięćset piątym przyszła na świat jako trzecia córka Stanisława Kowalskiego i Mariani z domu Babel. Już w dzieciństwie dała się poznać jako osoba głęboko religijna, a z wiekiem jej pragnienie życia w zgodzie z wiarą tylko rosło. Decyzja o wstąpieniu do klasztoru była dla Heleny ogromnym krokiem, jednak nie był to łatwy proces. Młoda kandydatka musiała nie tylko zyskać aprobatę rodziny, ale również zarobić na swoje utrzymanie. Co więcej, musiała odkładać pieniądze na posąg, który był niezbędny dla przyjęcia do wspólnoty zakonnic. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, po wielu trudach, została przyjęta do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia i przyjęła imię Maria Faustyna. Czas jej życia w nowym zgromadzeniu okupiony był codziennymi obowiązkami, jak praca w piekarni, ale również intensywnym życiem modlitewnym. Helena nie tylko dbała o relacje z Bogiem poprzez codzienną modlitwę, ale także doświadczyła głębokich spotkań z Chrystusem, co opisywała w swoim dzienniczku. Po wstąpieniu do zakonu miała okazję na pierwsze mistyczne wizje, które wpłynęły na dalszy rozwój jej życia duchowego. Jednak kluczowym momentem okazało się spotkanie z księdzem Michałem Sopoćką, który stał się jej przewodnikiem duchowym. Dzięki jego wsparciu Maria Faustyna mogła przełożyć swoje mistyczne doświadczenia na konkretne działania. W wyniku jego zachęty powstał obraz Jezusa Miłosiernego, który został uroczyście wystawiony w Ostrej Bramie w Wilnie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Niestety, zaledwie trzy lata później, Faustyna zachorowała na gruźlicę i odeszła z tego świata w wieku zaledwie trzydziestu trzech lat. Czy w obliczu krótkiego życia można zbudować coś trwałego? Odpowiedź na to pytanie przyszła z czasem. Choć kult siostry Faustyny zaczynał się rozwijać za czasów drugiej wojny światowej, upłynęły dekady, zanim Kościół katolicki rozpoczął proces jej beatyfikacji. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku kardynał Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi, bacznie przyglądał się jej życiu, co doprowadziło do jej beatyfikacji w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim i kanonizacji w roku dwa tysiące. Niezwykłe losy Marii Faustyny Kowalskiej zainspirowały również twórców filmowych. W pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych powstał projekt filmowy przedstawiający jej życie, w którym główną rolę zagrała Joanna Szczepkowska. Po zmianach reżyserskich ostatecznie reżyserem został Jerzy Łukaszewicz, a w obsadzie znaleźli się również znani aktorzy, tacy jak Agnieszka Czekańska czy Danuta Szaflarska. Film zadebiutował na ekranach w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i przyciągnął uwagę publiczności, mimo że nie wszystkim się spodobał. Krytycy zwracali uwagę na braki w scenariuszu, zauważając, że wiele istotnych wątków zostało pominiętych. Dzisiaj film pozostaje w pewnym sensie zapomniany, nie można go znaleźć na popularnych platformach streamingowych, a jego obecność w telewizji jest raczej okazjonalna. Mimo tego, postać siostry Faustyny osobom wrażliwym na duchowość nie przestaje być źródłem inspiracji. Czy wiesz, że na pewno byłeś świadkiem czegoś niezwykłego? Jakie są tematy, którymi powinniśmy się zająć? Czekamy na Twoją opinię i sugestie.